Cześć, witam Was w kolejnym filmie z przeglądem ubrań. Tym razem są to sukienki ze sklepu Reserved. Wszystkie linki znajdziecie na dole wraz z moimi aktualnymi wymiarami i wszystkimi, mam nadzieję, najpotrzebniejszymi rzeczami. Postaram się oczywiście tutaj powklejać zdjęcia, ceny, skład, tak jak to było już robione do tej pory. Myślę, że jak mamy już te organizacyjne rzeczy w skrócie omówione, a nie, nie, nie. Jeszcze oczywiście muszę dodać, że wszystkie sukienki zamówiłam w rozmiarze S. Myślę, że teraz już mamy omówione wszystkie takie formalności. No i nie ukrywam, że nagrywam ten przegląd drugi raz, bo na pierwszym tak się jakoś zdenerwowałam, ale zaraz sami zobaczycie może dlaczego. Więc to jest moje drugie podejście, aczkolwiek na przykład sukienkę, którą mam na sobie, mam po raz pierwszy. Mówię, musimy zacząć dobrze. Musimy zacząć dobrze, bo niestety <laughs> będzie gorzej. Mogę już Wam to powiedzieć. A ta sukienka oprócz jednej tutaj jednego mankamentu, jak dla mnie, bo ja tego po prostu nie lubię i ja już wspominałam to bodajże w dwóch filmikach pod rząd poprzednich, no to to jest tutaj ta guma. Ja jej nie lubię. No po prostu jej nie lubię. Dla mnie ta guma sprawia, że to ubranie traci na swojej wartości i moim zdaniem już nie wygląda tak estetycznie. Po prostu tak mam. Jeżeli Wam to nie przeszkadza, to uważam, że sukienka jest bardzo ładna. Tutaj ma zameczek na boku. No nie, w sumie chyba gdzieś może nawet dotąd, także spokojnie sobie możecie tam tyłeczek wcisnąć, że tak powiem. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy, bo ma tutaj metkę z tyłu. Zaraz. 159,99 bodajże. Mam odpaloną tutaj stronę i jest 119 zł bez żadnej przekreślonej ceny, nie jest na czerwono. I nie wiem, jest jeszcze w kolorze czarnym i ta czarna chyba kosztuje 90 zł, także trzy różne ceny i tak <laughs> naprawdę nie wiem. No na stronie jest za 119 zł, ale widzę, że jest na ten moment niedostępna. Warto sobie to przypomnienie ustawić i jak dostaniecie maila, że wróciły na stronę, to od razu kupować. Ja tak robię i jakoś tam to funkcjonuje. Także uważam, że ta sukienka jest bardzo ładna, urocza, dziewczęca na lato, przyjemna w dotyku, oprócz tej gumy z tyłu, <laughs> ale już o tym wspominałam. Długość jest no poprawna. Teraz w ogóle chyba w Reserved jest ta długość midi bardzo popularna. Ja uważam, że na przykład do mojej sylwetki ona nie wygląda dobrze, bo ona mnie postarza, moim zdaniem oczywiście, ta długość. Więc Ja czuję się lepiej w takich krótszych sukienkach, więc osobiście bym jej sobie nie zostawiła, ale uważam, że jest to bardzo fajny wybór na lato i właśnie jeszcze przez te kolory takie, które gdzieś tam nas wprowadzają w taki już lepszy nastrój, chociaż za oknem tak jeszcze różnie bywa. Także musieliśmy zacząć dobrze, a przechodzimy dalej. Kolejną propozycją jest sukienka satynowa i to jest ta sukienka satynowa, która nie należy do moich ulubionych. Nie wiem, bo tamta czerwona na przykład z Zary, którą mierzyłam w ostatnim odcinku, wydawała mi się o wiele lepsza jakby gatunkowo, nie wiem, to nie było takie piżamowate. Ja wiem, że też pewnie tutaj krój ma znaczenie, ale to jest taka satyna, która nie przypadła mi do gustu. Ma bardzo ciekawe plecy tutaj ta sukienka. Jest zapinana tak jakby, nie wiem, tak jak macie stroje kąpielowe, na przykład. Czy tutaj bielizna prześwituje? Wydaje mi się, że nie. Znaczy, troszkę ją widać. Troszkę ją widać, ale nie jest najgorzej. No i słuchajcie, ta sukienka kosztuje 179 zł i jest ona w jednym kolorze. To jest taka cytrynka, taka powiedzmy, no może pastelowa nawet bym powiedziała, nie wiem. Tutaj ma takie detale w postaci dwóch kokardek z przodu, aczkolwiek ten krój chyba w ogóle nie jest dla mnie, to jest długość maxi i faktycznie ona jest maxi, jest mi idealnie do kostek, ale sobie tak nie przydeptuję jej. Wydaje mi się, że nie mam nic więcej do powiedzenia na temat tej sukienki, nie wiem jak ze składem, aczkolwiek no, nie wróżę tutaj jakiegoś dobrego składu. Chciałam jeszcze zobaczyć, czy ma podszewkę. No nie, to jest chyba jeden po prostu tak kawałek materiału. O, tutaj mam metkę, to może od razu spójrzmy na skład. Niby 100% wiskoza, także cofam tutaj swoje domniemania i oskarżenia. Nie wiem, co o niej sądzić. Ja jestem na nie, ale jest to jakaś tam propozycja. No te plecy ma bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, to jest akurat bardzo ładne. Ja lubię sukienki z odkrytymi plecami, także to są jakieś tam plusy, ale no samo to, że ona jest właśnie taka nieprzyjemnie satynowa, to dla mnie to jest dyskwalifikacja, także no niestety nie skradła ona mojego serca. Kolejną propozycją jest sukienka jeansowa, taka tutaj mocno wycięta, aczkolwiek ja już podczas pierwszego mierzymy akurat od niej zaczynałam i jeszcze sobie tutaj chodziłam po korytarzu, po domu. Jak irytujące jest to, jak ona hałasuje.
Jakbym miała płetwę po prostu taką wielką. Jest to bardzo nieprzyjemne. Poza tym w ogóle nie przypadła mi do gustu też przez to, że no ona jest niby ciemny jeans, ale tutaj od spodu to jest jakoś tak niepofarbowane. Tu jest normalnie taki jeans jeansowy, niebieski. Nie wiem, czuję, jak ją w ogóle dotykam, to jakby takie brudne było, jakbym bałabym się usiąść, nie wiem, na jakiejś jasnej kanapie. Nie wiem, mam bardzo złe odczucia, jeśli chodzi o tą sukienkę. Nie robi jakiejś tutaj super figury, jakiejś tam talii. Tutaj to mi zjeżdża non-stop. Ja staram się być, trochę się uspokoić, bo ja naprawdę przy tym pierwszym mierzymy się bardzo zdenerwowałam, bo no, te sukienki nie są tanie i jak kiedyś Zara była najdroższym sklepem, tak teraz Reserved po prostu te sukienki ma w tak kosmicznych cenach, tylko niestety, że zdenerwowałam się, że to podniesienie cen nie poszło razem ze wzrostem jakości tych sukienek, tylko wręcz mam wrażenie, że na odwrót, gdzie kiedyś w Reserved naprawdę potrafiłam sobie znaleźć fajną sukienkę, czy właśnie na wyjście, czy gdzieś tam na wieczór z dziewczynami, tak teraz naprawdę szukać ze świecą jakiejś fajnej sukienki tam, a ceny są zaporowe i my jeszcze przejdziemy do takiej sukienki, która po prostu wstrząsnęła mną i błąd był taki, znaczy mój błąd, to nie był mój błąd, po prostu pech tak chciał, że była ona na początku, no i ona po prostu spiętnowała to moje poddenerwowanie. Tej sukienki nie mogę polecić, choćby nawet przez to, że jak idziemy, to słychać nas dwie wsie dalej. Jest to niepraktyczne i no ja po prostu nie lubię, jak mi cały czas jakiś ogon tu. Ja bym się chciała przebrać za syrenę, to bym poszła do sklepu ze strojami na bal przebierańców. Kolejną sukienką jest sukienka mini, tutaj taka balonowa i ma przepiękny kolor takiej ciemnej czekolady i występuje ona tylko i wyłącznie w tym kolorze. Wydaje mi się, że to jest jedna z tych lepszych propozycji mimo wszystko, aczkolwiek jest ciut za krótka i uważam, że przy tym rodzaju kroju trzeba być albo niższym niż ja, albo powinno być wszyte jakieś spódnico spodnie lub coś takiego. Wiadomo, można sobie założyć jakieś tam czarne na przykład krótkie spodenki. Ja osobiście bym chyba tak zrobiła, bo zrobiłam testę tutaj, Bo zrobiłam test nachylenia się, no i niestety wszystko tam widać, także, no bo to się po prostu unosi, tak? Mam wrażenie też, że jeśli chodzi o rozmiar, to on jest ciut, ciut dużo chyba tutaj tego materiału. To są jeszcze takie marszczenia, to jakoś tak wszystko żyje swoim życiem troszeczkę, ale mimo wszystko już nie czepiając się, jest to dość ciekawa propozycja, jak na to, co nam oferuje ten sklep. Przód i tył są dość mocno zabudowane, także jest to też taka bezpieczna i taka w miarę uniwersalna propozycja. Tylko uważam, że ten dół trzeba by sobie jakoś, powiedzmy w cudzysłowie, zabezpieczyć, żeby czuć się mimo wszystko komfortowo, jak na przykład zdecydujemy się iść w tej sukience do pracy. No chyba, że nie macie z tym problemu, no to kolejną propozycją jest sukienka maxi z kreszowanej tkaniny. Ona ma tutaj te ramionczka tak jakoś dziwnie wiązane. I don't know. Nie wiem, nie ruszałam tego. Jest ona ciut prześwitująca. Nie robi ona żadnego efektu, nie robi ona tak naprawdę praktycznie żadnej talii. No nie jest ona też taka, wiecie, komfortowa, fajna, lekka, zwiewna, tylko jest dziwna. Nie wiem, tutaj jest zapinana z boku na zamek. Tak naprawdę szczerze Wam powiem, że robię ten przegląd ubrań i trochę nie wiem, co mam powiedzieć, bo no, jestem bardzo na nie i jest to po prostu trudne dla mnie, powiem szczerze. Także najchętniej bym Wam po prostu pokazała te sukienki i nie komentowała, bo chyba naprawdę nie ma czego komentować, tak Wam powiem szczerze. Kolejną propozycją jest sukienka o długości takiej midi, z takimi kwiatkami 3D i z gumą, której nie cierpię, ale no to już powiedzmy, że są moje preferencje. I słuchajcie, ta sukienka kosztuje 359,99. Nie jest ona brzydka, ale nie jest ona też moim zdaniem warta tych pieniędzy. Jest ona tutaj z tyłu zapinana na zamek, oprócz tej gumy. Tutaj te ramionczka są powiedzmy, że regulowane na krzyż, co może po prostu dodać czegoś ciekawszego do tej sukienki. Nie mamy tutaj kieszeni, jest krótsza podszewka. Jest cena nieadekwatna do jakości tej sukienki, uszycia. Nie jest ta sukienka taka zwiewna, taka leciutka, ona jest dosyć ciężka też przez te swoje tutaj kwiatki i aplikacje 3D. Także nawet w sumie nie przychodzi mi do głowy okazja, na którą moglibyśmy założyć taką sukienkę, no bo na przykład na wesele jest zbyt zwyczajna.
No nie wiem w sumie. Jeśli mowa o jakichś tam sukienkach na okazję, no to uważam, że no ta sukienka powiedzmy nadaje się na jakąś okazję typu teraz w maju komunię, czy powiedzmy jakieś chrzciny, jest ona poprawna, dość mocno zabudowana, ale też dzięki tym cekinom, no i tym piórkom, ale ostrzegam, że one troszeczkę <laughs> wypadają, bo gdzieniegdzie poznajdywałam jakieś pojedyncze. Zaraz Wam pokażę, jak ona się z tyłu prezentuje. Ta długość jest taka dość bezpieczna, wydaje mi się, że też uniwersalna i kobiety w powiedzmy starszym wieku, czy jakieś młodsze, zależy może od dobranego obuwia, będą się prezentowały bardzo ładnie. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że ten rękawek, on jest taki 7/8, a reszta to są te piórka. I cały czas mam wrażenie, jakbym się elektryzowała przez te piórka, więc... No i też fajnie tutaj te poduszki wszyte w ramiona robią tą sukienkę taką elegancką. No na swój sposób na pewno jakąś tam poważną. Także no, ta sukienka jeszcze z tych wszystkich, które tutaj prezentowałam, ma rację bytu i no, znalazłoby się dla niej zastosowanie właśnie na przykład na jakieś kreacje właśnie typu komunia czy chrzciny, bo mimo że ona jest taka cekinowa, no to ona nie jest taka przaśna, tylko te cekiny aż tak się mocno nie rzucają w oczy, bo one są takie małe, także no mimo że no, będą się mienić, no bo to w końcu cekiny, no to nie jest to takie rażące po oczach. Kolejna sukienka maxi, jest ona opisana jako koronkowa, no i się zgodzę. Niestety jest ona dla mnie jak koszula do spania i jeszcze tutaj te ramionczka potęgują to moje wyobrażenie. Jest ona bardzo elastyczna, nie ma żadnych tam zamków i tak dalej. Ona się dość mocno opina, ma taką podszewkę pod spodem, kolor jest jakby taki, nie wiem, piaskowy. Na stronie jest ona zaprezentowana z takimi kowbojkami i to wygląda w miarę ciekawie. Jakby tak ją jeszcze tutaj narzucić coś na to i w ogóle <laughs> przykryć tą sukienkę, to może by przeszło. No ja jestem na nie. Kolejną propozycją jest sukienka w takie duże grochy. I tutaj mamy tą gumkę, no ale dobra, to już jest moje widzimisię. Tu jakoś to w ogóle nie leży, za dużo materiału tu jest, za dużo, absolutnie. Nawet jakbym miała biustonosz, to tam to po prostu takie tutaj kwadrat się robi. Nie wiem, czy to widać, ale ja to widzę. Dla mnie ta długość jest ok, ale znowu to jest sukienka, w której nie ma nic takiego Nic takiego. To po prostu jakbyś musiał iść poszukać sobie jakiejś sukienki, no to byś kupił, ale to nie jest taka sukienka, którą jak zobaczysz na wystawie, to musisz ją mieć. Nie, to jest taka sobie sukieneczka. Ona jest zapinana na boku. Tutaj ten kształt właśnie tego kwadrata, który się robi, nie wygląda zbyt ładnie. Nie rozumiem też tej gumki z tyłu, skoro tutaj jest zamek. Trochę się pogubiłam z tym zamysłem i nie potrafię go odczytać. Nie wiem, o co tu chodzi. No i mamy creme de la creme, czyli sukienka, która spowodowała u mnie największe wzburzenie i jest spowodowane ono ceną, bo jeszcze jak ją dotkniecie, to nie jest takie, że okej, że tego nie czuć, że może tak jest, skład mówi swoje, ale w dotyku jest przyjemne i jakby możesz przymknąć oko na ten skład, bo sukienka prezentuje się ładnie i jakby okej, przymykasz oko na to. Na to się nie da przymknąć oka. Już pomijając tą gumę, ale ta sukienka kosztuje 299 zł i po prostu jak ją dotkniecie, to jest taki najgorszy, chamski plastik. I to mnie po prostu zdenerwowało. Nie jest ona brzydka, jest ona kolorowa, dziewczęca, taka na lato, okej. Nie ma w niej też, no nie oszukujmy się, nic takiego znowu wow, ale to już ustaliliśmy, że jakby Reserved w tym roku w to w ogóle nie umie. Ale cena po prostu przeszła moje najśmielsze oczekiwania i ja nawet chyba jak zamawiałam, to nie zwróciłam na to uwagi, tylko właśnie podczas tego pierwszego mierzymy sobie, staram się wejść w to zamówienie i coś tam poczytać, coś tam sobie przypomnieć. I jak ja to zobaczyłam, to mówię, no nie, no nie. No niestety tutaj się zawiodłam, jest ona, widzę tutaj troszeczkę asymetryczna. Przód ma ciut krótszy, tył ma ciut dłuższy, ale to tak dopiero teraz w sumie zauważyłam. Możemy sobie poszaleć i sobie w dwóch wariantach nosić tą sukienkę. Dobrze, to mierzymy było no, takie mało ciekawe i troszeczkę się zawiodłam na tych sukienkach, nie ukrywam. No szkoda. Szkoda mimo wszystko. Ja i tak Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jest jak jest, czy ja Wam mogę coś polecić, nie wiem. To już ta decyzja należy do Was, zostawiam Was z tym. Ta pierwsza sukienka, którą mierzyłam, była bardzo ładna. Niestety nie ma już jej na stronie, z tego co widziałam teraz.
No i ta guma, która jest u mnie dyskwalifikująca. No ale jeżeli Wam nie przeszkadza, no to może warto sobie ustawić jakieś przypomnienie, powiadomienie. No i chyba to jest taka jedyna propozycja, która faktycznie byłaby warta według mnie jakiejkolwiek uwagi, a o reszcie chciałabym jak najszybciej <laughs> zapomnieć i cieszę się, że ten przegląd ubrań mam już za sobą. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam, że wszystkie linki macie na dole wraz z moimi aktualnymi wymiarami. Zapraszam Was również na moje inne social media, tam rzadko, bo rzadko, ale czasami się pojawiam, chyba najczęściej teraz na TikToku. Postaram się Wam też linki zostawić wszystkie na dole. No i co, widzimy się w kolejnym, a kolejne mierzymy, kolejny przegląd ubrań będzie z sukienkami z Zary. Ja już je widziałam na żywo, także jestem dobrej myśli. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Buziaki, pa!